Nazywam się Klaudia Dobrońska i jestem dietetykiem. Pracuję w MAK-MED Klinika Chorób Cywilizacyjnych. Jeśli masz cukrzycę lub nie chcesz jej mieć, zapraszam na konsultację. Cukrzyca jest chorobą cywilizacyjną, która dotyka coraz to młodszych osób i niestety jest ich coraz więcej. Dużym problemem cukrzycy jest to, że początkowo wcale nie boli, nie daje jakichś charakterystycznych objawów. Niestety powikłania cukrzycy mogą być naprawdę poważne. Mówimy tutaj o udarach, o zawałach serca, problemach z nerkami, ze wzrokiem czy polineuropatiach. Dlatego tak ważnym jest regularna profilaktyka. Tutaj mówimy chociażby o podstawowym badaniu glukozy na czczo. Szacuje się, że aż trzy miliony Polaków choruje na cukrzycę. jeden milion o tym nie wie. Warto podkreślić, że cukrzyca jest chorobą dietozależną, to znaczy zależną od nas, od naszego stylu życia. Dlatego tak ważne, aby wdrażać zmiany w naszym sposobie odżywiania, nie czekając, aż ta diagnoza będzie nam postawiona, ale działając profilaktycznie.